Cześć, jestem Grzegorz, trener w firmie Bosch. Pokażę Wam dzisiaj kilka produktów z linii Bosch Professional, głównie w segmencie akumulatorowym, które wprowadziliśmy w tym roku. Część z nich możecie już znaleźć u naszych partnerów handlowych, natomiast niektóre lada moment będą dostępne w wybranych punktach sprzedaży. Nie traćmy zatem czasu i zaczynajmy. Pierwszym narzędziem, które chcę Wam dzisiaj zaprezentować, to nitownica G R G osiemnaście V szesnaście C. Jest to pierwsza akumulatorowa nitownica w ofercie Bosch Professional. Produkt jest z linii Heavy Duty, także jest przeznaczony do najcięższych zastosowań. Szerokość nitów, które możemy stosować, to od trzech aż do sześć i cztery dziesiąte milimetra. Jedną głowicę mam już założoną, natomiast trzy dodatkowe znajdują się tutaj na górze narzędzia. W zestawie jest również klucz, dzięki któremu w szybki i prosty sposób będziemy mogli zmienić głowicę do odpowiedniego rozmiaru nitów. Jeżeli chodzi o czas pracy na baterii, z akumulatorem Procore cztery amperogodziny jest to aż do tysiąca nitów na jednym ładowaniu. Narzędzie posiada moduł Connectivity, dzięki któremu możemy się połączyć z aplikacją Bosch Toolbox. W aplikacji możemy ustawić na przykład przypomnienie o konieczności wymiany szczęk po określonej liczbie nitów. Teraz czas na naszą pierwszą akumulatorową opalarkę G H G osiemnaście V pięćdziesiąt. Posiada ona dwa zakresy temperatur, trzysta oraz pięćset stopni Celsjusza. trzysta stopni Celsjusza osiąga już w ciągu sześciu sekund. Co więcej, w zestawie znajdziemy dwie dysze, dzięki którym mamy większą wszechstronność zastosowania narzędzia. Kolejnym narzędziem jest nasza najbardziej kompaktowa wiertarko-wkrętarka w systemie osiemnastowoltowym, model G S R sto osiemdziesiąt pięć L I. Jego waga z akumulatorem dwuamperogodzinnym to nieco ponad kilogram. Możemy to narzędzie porównać tak naprawdę z wiertarko-wkrętarką systemu dwunastowoltowego, jeżeli chodzi o gabaryty. Twardy moment obrotowy w tej maszynie to aż pięćdziesiąt niutonometrów. W ofercie mamy również model G S B sto osiemdziesiąt pięć L I, który różni się od modelu G S R tym, że posiada funkcję udaru. Kolejnym narzędziem z naszych akumulatorowych nowości jest młot udarowo-obrotowy z uchwytem S D S plus model G B H osiemnaście V dwadzieścia osiem D C. Wydajność tego narzędzia jest porównywalna z modelami sieciowymi. Mówimy tu bowiem o energii udaru aż trzy i cztery dziesiąte dżula. System Kickback Control chroni z kolei przedramię oraz nadgarstek użytkownika przed przeciążeniem. Kolejnym zastosowanym w tym modelu systemem bezpieczeństwa jest Vibration Control, czyli tak zwane tłumienie drgań. Warto także zwrócić uwagę na rękojeść typu D, która znacząco poprawia komfort pracy użytkownika podczas wiercenia i kłucia. Na koniec najważniejsze. Ten młot posiada dedykowany, bardzo wydajny system odsysania pyłu G D E dwadzieścia osiem D, który pomaga o-, odsysać pył w miejscu jego powstawania bez konieczności użycia odkurzacza. System ten nie jest elementem standardowego zestawu, ale warto go dokupić, aby znacznie zredukować zapylenie w miejscu pracy.
System ten został wyposażony w mechanizm oczyszczania filtra oraz regulację długości wiercenia, co pozwala na dopasowanie systemu do długości wiertła. Warto zwrócić uwagę na jego kompaktowość i lekką obudowę, która waży zaledwie zero przecinek osiem kilograma. Jak budowa, to muzyka, nie da się inaczej. Dlatego naszą ofertę w końcu uzupełniły radia budowlane. Pierwsze z nich to model G P B osiemnaście V dwa S C Professional, wyposażone w moduł Bluetooth oraz D A B plus. Innymi słowy, użytkownik ma pełen wybór do tego, jakiej muzyki chce słuchać w danym momencie. Wybrać możecie także sposób zasilania, ponieważ radio można podłączyć do gniazdka lub skorzystać z naszego akumulatora z systemu osiemnastowoltowego z linii Professional. Moc obu głośników w tym przypadku to aż piętnaście watów. Jeśli z kolei potrzebujecie mocniejszego brzmienia, z pomocą przyjdzie Wam funkcja stereo, dzięki której połączycie ze sobą dwa takie same radioodbiorniki za pomocą smartfona. Na wyposażeniu tego modelu znajdziecie także uchwyt oraz hak, co ułatwia przenoszenie czy też zawieszenie radia. W ofercie znajdziecie też to maleństwo, model G P B osiemnaście V pięć S C. Tutaj również mamy Bluetooth, D A B plus oraz większość funkcji, o których mówiłem przed chwilą przy okazji tego modelu. Na uwagę zasługuje przede wszystkim solidny stelaż, który chroni radio przed przypadkowymi uszkodzeniami. Większa jest także moc głośników. W tym modelu to aż dwadzieścia watów oraz wbudowany subwoofer. Modele akumulatorowe za nami. A teraz pokażę Wam narzędzie z kategorii, z której Bosch jest doskonale znany. Nasza najnowsza Boschówka, czyli szlifierka kątowa z linii Heavy Duty, model G W S siedemnaście sto dwadzieścia pięć Professional. To, co zasługuje na szczególną uwagę w tym modelu, to nowa koncepcja chłodzenia silnika. Spójrzcie, wloty powietrza służące do chłodzenia silnika zostały umieszczone z tyłu szlifierki. Dzięki temu unikniemy ich przypadkowego zasłonięcia, na przykład rękawicą w trakcie pracy. Z tyłu znajduje się także wyjmowany filtr przeciwpyłowy. Chroni on silnik, który w tym modelu osiąga moc tysiąc siedemset watów. Z dodatkowych udogodnień mamy węższą rękojeść, nowy, ulepszony włącznik, a standardem w tej klasie szlifierek jest system Vibration Control, który redukuje liczbę odczuwalnych drgań. Inny system bezpieczeństwa to Restart Protection, który chroni z kolei przed automatycznym uruchomieniem narzędzia, na przykład po przerwie w dostawie prądu. W ofercie mamy także model z regulacją prędkości obrotowej G W S siedemnaście sto dwadzieścia pięć S, następcę dobrze znanego modelu G W S siedemnaście sto dwadzieścia pięć C I E. Jak pewnie zauważyliście, model ten posiada dodatkowy element obudowy, który zwiększa bezpieczeństwo użytkownika w trakcie cięcia.
A na koniec coś, od czego zazwyczaj zaczynamy pracę, czyli pomiary. A jak pomiary, to tylko dalmierzem, najlepiej takim, którego nie będziecie bali się zabrać na budowę. Bosch G L M pięćdziesiąt dwadzieścia dwa Professional cechuje przede wszystkim wzmocniona gumowa obudowa, która wytrzyma upadek z wysokości nawet półtora metra. Model spełnia normę I P sześćdziesiąt pięć, co potwierdza jego dużą odporność na pył oraz bryzgi wody. Zasięg pomiaru, tak jak wskazuje nazwa, to pięćdziesiąt metrów. Możemy dokonać pomiaru z ręki lub ze statywu z gwintem jedna czwarta cala. Wśród najważniejszych funkcji dalmierza znajdziecie tryb taśmy pomiarowej, pomiar pośredni, powierzchni oraz kubatury. Model ten zapamiętuje przy tym do dziesięciu ostatnich pomiarów. Możecie także zapisać swoją ulubioną funkcję, do której macie dostęp za pomocą jednego przycisku. Gwiazdki. Dalmierz możemy zasilać za pomocą małego akumulatora ładowanego przez U S B C lub poprzez dwie baterie typu A A. W ofercie mamy także model G L M pięćdziesiąt dwadzieścia pięć G, w którym zastosowano zieloną wiązkę lasera. Cztery razy lepiej widoczną dla ludzkiego oka w porównaniu do wiązki czerwonej. Dodatkowym atutem G L M pięćdziesiąt dwadzieścia pięć G jest tryb wibracji, który sygnalizuje dokonanie pomiaru bez konieczności patrzenia na wyświetlacz. To tyle na dziś. Zaprezentowałem Wam wybrane nowości z linii Bosch Professional. Dziękuję za uwagę. Dajcie znać w komentarzach, jak Wam się podobało i czy tego typu filmy są dla Was przydatne. Zapraszam Was również do śledzenia nas na Facebooku oraz YouTube Bosch Professional Elektronarzędzia i Osprzęt. Cześć!